Dzisiaj, piętnastego sierpnia, nastąpi otwarcie nowej wystawy plenerowej zatytułowanej Będzie wielka albo nie będzie jej wcale. Walka o granice Polski w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Wystawa została przygotowana przez Biuro Instytutu Pamięci Narodowej, natomiast zawitała do Dzierżoniowa dzięki staraniom Muzeum Miejskiego Dzierżoniowa. Motywem przewodnim wystawy są słowa marszałka Józefa Piłsudskiego: Polska będzie wielka albo nie będzie jej wcale. Na kilkunastu bogato ilustrowanych blokach będzie można oglądać, e, historię zmagań o granice odrodzonej po pierwszej wojnie światowej Polski. Punktem kulminacyjnym zmagań o granice i o samą niepodległość był sierpień tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. E, tak więc mamy nadzieję, że ta, ta data otwarcia jest możliwie najlepsza. Wystawa będzie do końca listopada tego roku.
Indywidualnie.